Witam. Days Gone. Pojedziemy zrobić obóz. Pojedziemy zrobić obóz wypadowy. Nie wiem, mi, się, mi to się zawsze myli, bo to jest y,
I gotta clear the camp. Bunch of murderers and thieves, and I can't let any of them escape.
wypadowy i łupieżców, czy coś takiego, nie wiem. Tu coś za mną jest, nie wiem, co tu jest. A, no tak. A w sumie oni i tak już wiedzą, że tu jestem. To.
There's one. Gotta finish this.
Co jest? Z tamtej strony, z tej strony.
How many drifters you ambushed down there, huh?
Jak ja nie lubię, jak oni tak nagle z dupy się pojawiają dookoła. No bo po co to? Na co to? Skąd?
I gotta reload.
Jeszcze dziewięciu zostało. Wiecie co, dajcie, zrobimy to. I podniesiemy to, co oni mają. Dobra, tam zaraz wejdziemy tam do tego obozu i ich normalnie yy, rozwalimy. Bo to ta, to ci już zaczęli strzelać, yy, bielarze już yy, są odblokowani. Także już teraz będzie coraz ciężej. Już chyba dziś miałem rurę. Z tego co pamiętam, to tutaj gdzieś była horda. Kilka razy nawet mi się udało ich podprowadzić. A, wdajcie, wabika wrzucimy. Niech się pobawią.
He's here somewhere.
Zaraz zaczną strzelać. O, gówniara nie chciała iść. Dobra, no to co? Nie wiem, kurde.
Okay.
Zaswędziało mnie w nosie. Chciałem się poczochrać. Fuck off.
Muszę kupić e, skupiony strzał, żeby tam chociaż przez chwilę się skupił. Tam gdzieś na górze jest. To fajnie by było, jakbym ich widział jednak. Jest za mną, wiem.
Gotta pull back.
You're gonna love this!
Granaty sobie rzucaję pod nogi.
How many of you are there? That don't matter. <laughs> Not enough.
Moving back.
Pull back, you heard him.
They're down! They're down! He's been shot!
Piękny headshot. Niby dostał, a szkoda, że w tego nie można rozwalać.
Run all you want. I got you now.
Jeszcze dwóch, tak?
Yeah, one more to go.
Ja wziąłem jednego, ulepszyłem, a
Camp's clear.
goodbye.
Now you know how it feels, being on the other end of it, yeah? <laughs> Yeah.
E, dobra, już nie musimy biegać.
I wonder if they got a bunker around here.
Znaczy,
I'll bet they do.
e, tu prawdopodobnie będą gdzieś zombiaki. Akacz leży, mamy tego lepszego na razie swojego. Hmm. Wejście. Jest tutaj leży deska pewnie. A jak deska? Deski nie chcemy, pozbieramy to, co leży na glebie, znaczy na ziemi.
Czemu oni wabika nie mogą dać albo bomby jakieś, nie wiem, jakieś śmiecie same. W sumie nie, jakby każdy dawał tam to, co chce, no to było za łatwo. Dobra, tu pozbierane. O, puszka, puszka też się przyda. Dobra, tu na razie nic nie mogę wytwarzać. Bomba jest, tu kamień. Kusza, pułapki też jeszcze zablokowane. Mhm. dwadzieścia. Zombiaki chodzą.
Here it is.
Łatwier pan te déjà vu. Mm. Chodzę na kuckach, żeby tam ich nie,
Yeah, this is handy. A map.
nie ruszać tych zombiaków na górze.
All marked up, yeah, and that.
Yeah. Panie, Berley. U. Co dostajemy? Bomba zbliżeniowa i o, i super.
Nice. Guess they won't be needing it. <laughs> Not anymore.
U, nawet punkt umiejętności. No i fajnie. Zrobimy sobie jeszcze mięsko. Umiejętności chciałem. Znaczy nie tu. E, mięsko jest. E, to i to jeszcze chciałem, tak? W sumie ta, dajcie, kupimy. A te wyświetlanie ziółek na mapie to już zrobimy e, na końcu. I później pójdziemy tu. Kupimy ten o e, punkt umiejętności i później będziemy szli w walkę w zwarciu. I będzie dobrze, mam nadzieję. Dobra, tu jest drabina. No i fajnie, punkt szybkiej podróży też odblokowany. Teraz tylko dobiegniemy do y, motocykla i możemy ruszać dalej. O, naftę widzę. A nafta to zawsze się podniesie.
Can use this.
Aha, już bielarze zaczynają łazić. Oni super. Też tutaj ich pełno już się robi. One są bielsze od... Y, coś jakby ktoś na nich wylał fa- białą farbę.
Bounty.
Oni tak wyglądają. Tu na wodzie jest benzyna, a tu ich tutaj trochę przylazło.
Okay. Okay. Yeah, that's it. Yeah, not bad.
Hmm. Plus jest taki, że tam wziąłem ten inhibitor z jaskini, tam gdzie horda y, sobie siedzi. Y, to mnie strasznie raduje, bo inaczej bym musiał tam iść i włazić do tej jaskini, gdzie oni się tam y, śpią.
Fuel. Oh, here we go. Done. Yeah.
Tak. Szybki zapis. Zapiszemy. Także ten. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapkę, kciuka, piętę. Na razie.